Lufthansa wpadła na ciekawy pomysł, żeby nie utylizować zużytych materiałów z samolotów, tylko dać im drugie życie. I akurat tu jest y, y, kilka materiałów wykorzystanych na sakwy rowerowe. Taka sakwa zrobiona jest z kamizelek ratunkowych, y, które już straciły okres ważności w samolocie. Są też wykorzystane stare pokrowce i stare pasy bezpieczeństwa. W ten sposób materiały, które podróżowały w samolocie, możesz teraz wykorzystać do podróży rowerowych. Sakwa jest solidna, zrobiona z dobrych materiałów, łatwo ją zaczepić na rower. Ma tylko jedną wadę, że te materiały są dosyć sztywne, czyli ta sakwa się w ogóle tak nie rozciąga, więc no, ma trochę ograniczoną pojemność pakowania, ale na jakieś krótkie wycieczki rowerowe na pewno jednodniowe doskonale się sprawdzi. Niemniej sakwa jest bardzo praktyczna, bo kiedy zdejmiesz ją z roweru, tutaj odpowiednio zapniesz te pasy, to można nosić ją jak plecak albo po prostu na ramieniu. Czyli jeżeli masz jakąś przerwę w wycieczce rowerowej, chcesz gdzieś pójść, coś pozwiedzać, to bardzo łatwo taką sakwę zabrać ze sobą. Daj znać w komentarzu, czy podoba Ci się pomysł Lufthansa.